Hej, witajcie w nowym filmie na naszym kanale. Ja jestem Asia joanthesiren i z racji tego, że moim postanowieniem noworocznym jest kończenie zaczętych przeze mnie serii książkowych, to zapraszam Was na film, w którym kończę zaczęte przeze mnie serie książkowe. W tym filmie mam plan przeczytać co najmniej trzy i zarazem skończyć dwie z jakichś siedemnastu serii, które mam zaczęte, więc będzie to zmniejszenie tej liczby. Pierwsza książka, której słucham aktualnie w audiobooku, to Wszystkie nasze klęski, czyli drugi tom dylogii e, Villains, czyli drugi tom Wszyscy jesteśmy łotrami. I o ile pierwszy tom był dla mnie ok, i o ile pierwszy tom był dość średni, to zakończenie sprawiło, że naprawdę ja byłam zaskoczona i chciałam kontynuować tę serię, dlatego też się w końcu zabrałam. Ale to, jak ta książka mnie wynudziła, jak bardzo męczy mnie czytanie jej, jest poza wszelką zdolnością po prostu pojmowania. I myślę, że nie będę mówiła na razie o niej więcej. Dopiero jak ją skończę, bo zostało mi jakieś trzydzieści procent do przesłuchania, ale ja po prostu chcę poznać zakończenie tej historii i nie sądzę, żeby ono w jakikolwiek sposób wpłynęło na moją ocenę, bo nie sądzę, żeby cokolwiek dało radę ją podwyższyć, ale bardzo chcę już to skończyć i mieć to za sobą. I w tym filmie będę recenzowała dla Was to, co chcemy zostawić za sobą, czyli ostatni tom serii Knock 'em Out. Jest to seria od Lucy Score, ona ma takie kwiatowo-pastelowe okładki i jest to seria, którą absolutnie uwielbiam. Nie jest to może jakaś najwybitniejsza literatura i najlepszy romans, jaki przeczytałam, ale są do mnie, ale są to dla mnie tak komfortowe książki, że pomimo tego, że one mają po sześćset siedemset stron, ja je czytam naprawdę na przestrzeni kilku dni, bo czytając Lucy Score po prostu się zaczyna i nie wiadomo kiedy przeczytało się dwieście stron. Ja jestem właśnie na dwieście dwudziestej drugiej stronie i będę tą książkę kończyła w tym vlogu. I jest to ta część serii, na którą czekałam najbardziej. W pierwszym tomie mamy historię Naomi, uciekającej panny młodej, która po telefonie od swojej siostry bliźniaczki ląduje w Knock 'em Out i zakochuje się w brodatym fryzjerze Noxie. W drugim tomie mamy historię jego brata Nasha, policjanta, oraz Liny, która jest taką agentką do zadań specjalnych. I w końcu w trzecim tomie jest to, na co czekałam od dawna.
Czyli historia Lucjana, który pracuje w branży konsultingowej, czyli pomaga jakimś politykom, to jest odpo- odpowiednie stanowisko, też jeżeli ktoś zaczyna z nim pogrywać, to szuka na niego jakichś brudów i tak dalej. Nie do końca są to działania legalne, dlatego też pseudonim Lucyfer pasuje do niego idealnie i naszej Sloane, czyli bibliotekarki. Jestem właśnie na razie po tych dwustu stronach, ja czytam tę książkę dosłownie od wczoraj i jestem niezwykle ciekawa, jak ta historia się potoczy. Ja jestem niezwykle ciekawa też wspólnej przeszłości, bo od, bo od pierwszego tomu dostajemy właśnie jakieś hinty, że jednak nasi bohaterowie mają wspólną przeszłość, która absolutnie ich ze sobą skłóciła, dlatego są zaprzysiężonymi wrogami. I muszę Wam się przyznać, że Lucy Score jest autorką, która naprawdę byłaby w stanie sprzedać mi absolutnie wszystko, bo serię Knock 'em Out ja po prostu pochłaniam i wracam zaraz do czytania. Przyjdę dać Wam update, jak skończę czytać Łotrów, a potem będziemy czytali dalej Knock 'em Out, tak? Jeszcze w międzyczasie chyba my będziemy musieli coś tutaj wymyślić dla Orionka, bo jest smutny.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten.
Przychodzę do Was z bardzo szybkim update'em, bo skończyłam czytać Wszystkie nasze klęski i była to najgorsza książka, jaką czytałam w tym roku. Nie wiem, czy przeczytałam w ogóle coś gorszego w zeszłym roku, bo nie przypominam sobie, żebym oceniła coś na jedną gwiazdkę, a tutaj ja naprawdę nie miałam za co podnieść w ogóle tej oceny. I nawet nie chodzi o to, że ta książka była jakaś okropna, paskudna, albo że mnie triggerowała lub coś. Nie, ona po prostu była słaba, ona była <laughs> niezwykle słaba. I ojeny, naprawdę, ja po prostu ją przemęczyłam i zdaję sobie z tego sprawę, że ja ją zmęczyłam, że powinnam byłam zrobić D N F-a, a nie ją katować. I ja jestem tego w pełni świadoma, ale chciałam poznać to zakończenie, bo w przypadku pierwszego tomu y, zakończenie podniosło moją ocenę y, pierwszego tomu, a w przypadku drugiego naprawdę nie miałam nic, co by mogło podnieść moją ocenę. Po pierwsze, nijak nie składa mi się w logiczną całość to, że ci dziennikarze i protestujący, oni są na tym terenie turnieju, ten turniej dalej trwa, a tam są jacyś, jakieś postronne osoby, nijak to się nie składało po prostu dla mnie w logiczną całość, że ci mistrzowie dostają listy od fanów. Ja wiem, że to mogło być inspiracją Igrzyskami Śmierci i tak dalej, tylko że tamten system działał kompletnie inaczej, a tutaj ten system nijak mi się składał w sensowną całość. Dwa, że Te wszystkie wątki romantyczne w tym tomie, poza Bryony i Finleyem, one dla mnie miały taki sam vibe jak te wszystkie związki z Willi Pokus w Love Never Lies, że po prostu zamykacie ze sobą małą grupę ludzi w jednym domu i oni nie mają tak jakby nikogo innego, więc te relacje tam powstają, ale dla mnie nie było żadnych przesłanek pomiędzy tymi relacjami w pierwszym tomie, ani pomiędzy, żeby te relacje powstały w ogóle na początku drugiego tomu, już w ogóle tak jakby, nie będę tutaj spoilerować, ale tak jakby Isobel i jej relacja, jakby co, co w ogóle wszystkie te relacje naprawdę, które tam miały miejsce, te dwie relacje, em, totalnie, totalnie nie, nie kupiły mnie i nie przekonały mnie do tego, że to miało rację bytu. I po prostu nie będę was kłamać, ta książka była absolutnie nudna. Ona była absolutnie nudna. Zakończenie okej, nie wzbudziło we mnie żadnych emocji. To, co się stało z Bryony, mam wrażenie, że było bardzo na siłę, żeby pokazać nam, że jednak nie jest tak, jak myślimy, e, z tymi narracjami i tak dalej, ale mm, nie, absolutnie szczerze, ja nie będę wam polecała tej książki. Jeżeli lubicie i wam się podobało, no to super, bardzo się cieszę, bo też miałam nadzieję, że się, mi się spodoba, ale, ale ja chyba zostanę głównym hejterem tej książki, bo no absolutnie nie siadło mi to. I nie będę już przedłużała tego update'u. Mam bardzo przypadkowy matching paznokci z okładką i jest to kompletnie nieplanowane, ale tak wyszło.
I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.
Jest wtorek, przychodzę do Was z update'em czytelniczym, to co chcemy zostawić za sobą. Zostało mi ostatnie dwieście stron i muszę Wam powiedzieć, że absolutnie uwielbiam, jak Lucy Score tutaj rozegrała wątek przyszłości Lucjana i Sloane, bo, bo szczerze nie miałam, nie wyobrażałam sobie niczego, raczej myślałam, że jej rodzice nie będą go lubili i będą nie chcieli, żeby miał z nią jakikolwiek kontakt. Tutaj tak nie jest i tego nie przewidziałam dobrze, ale bardzo podoba mi się, w którą stronę to poszło, co jest całym motywem tego, tej ich nienawiści i jak oni to przepracowują i jak relacja, ich relacja się dynamicznie zmienia i jak widać, że jednak od nienawiści do miłości jest jeden krok dosłownie i że nie do końca te uczucia, które były w przeszłości, zostały w przeszłości i też bardzo podoba mi się, jak to się rozwija i jak to się zmienia i jak Lucjan jednak i Sloane zdają sobie sprawę, że może jednak nie do końca te decyzje, które podjęli, kiedy byli nastolatkami, były dobre. Dlatego też naprawdę ja nie mogę się oderwać, ale wszystkie książki Lucy Score mają dla mnie coś takiego, że ja po prostu siadam i jestem w stanie przeczytać dwieście trzysta stron naraz, bo one są tak wciągające. Teraz sobie skończę ją u moich rodziców, bo zostało mi ostatnie dwieście stron i tutaj też czekam na domknięcie tego wątku kryminalnego. Mam parę podejrzeń, ale też właśnie rzeczą, która mi się bardzo podoba w tej serii, jest to, że mamy ten wątek kryminalny, który jednocześnie w każdej z tych książek trochę się domyka, Ale jednak jest tym, co jest połączeniem wszystkich tych trzech książek i on się ciągnie przez całość, co jest też taką fajną, um, łączącą je rzeczą, takim spoiwem, bo naprawdę ten wątek kryminalny też jest świetny. E, I ja wiem, że Lucy Score ma też swoją serię z taką właśnie typowo kryminalną, więc może, może się do niej przekonam i po nią sięgnę, bo nie ukrywam, jestem ciekawa, a autorka ma naprawdę bardzo lekkie pióro, które się niezwykle przyjemnie czyta, bo na przykład takie książki, które też mi się podobały, jak na przykład Caraval, ja lubię je, podobał mi się, ale jednocześnie autorka ma coś takiego, że ja nie jestem w stanie czytać więcej niż pięćdziesiąt siedemdziesiąt stron naraz, bo po prostu jest to dla mnie męczące. Pomimo tego, że fabuła jest interesująca i że cała książka mi się podoba, to po prostu jest coś takiego, że nie jestem w stanie przez nie przebrnąć, żeby czytać bardzo dużo naraz i jak widzicie, ja się strasznie nie wyspałam dzisiaj, więc tak. Ale mam nadzieję, że jak odstawię Oriona, to się dzisiaj wyśpię, bo jestem zmęczona. O. I przyjdę do Was już z ostatnim update'em tutaj e, i wtedy sobie więcej porozmawiamy. A teraz lecę spakować Oriona i siebie, bo lecimy do moich rodziców zawieźć go. Jest teraz tydzień targowy, więc ja będę ogarniała tutaj mieszkanie i wszystko, bo przyjeżdżają do mnie dziewczyny, też będzie parę więcej osób u nas spało, więc muszę tutaj co wszystko przygotować i ogarnąć. W międzyczasie też będą moje urodziny, więc trochę powtórka z zeszłego roku, ale w innym wydaniu. No i nie wiem, kto to wymyślił. Wiem doskonale, że wymyśliłam to ja, ale nie przemyślałam tego, że startowanie w tym samym tygodniu, co targi w zawodach łyżwiarskich może nie być najlepszym pomysłem, na jaki wpadłam. Ale bardzo mi zależało, żeby wystartować na tych zawodach, tylko że niestety one odbywają się w tym samym tygodniu, a w zeszłym roku one miały termin dwa tygodnie później, więc no szkoda, że to się tak wszystko poprzesuwało. No i też Wam powiem tak szczerze, że mam bardzo mieszane uczucia do tych targów, bo mam wrażenie, że jest trochę chaos organizacyjny i nie do końca niektóre rzeczy, które zostały zrobione, wprowadzone, mi się podobają i szczerze nie mam jakiejś takiej wewnętrznej ochoty w ogóle tam iść, ani nic. Ehm, pomimo tego, że oczywiście chcę się z Wami zobaczyć, to jakoś tak mam bardzo takie negatywne odczucia do tych targów. Nie mam pojęcia, co jest z tym spowodowane. Może to, że w sumie generalnie raczej ja z P T K nie mam najlepszych y, y, wspomnień związanych, ani odczuć. O wiele bardziej wolę jeździć na targi do Warszawy albo do Krakowa niż właśnie na ten Poznań, chociaż dosłownie to jest niedaleko mnie, em, w sensie miejsce, gdzie są targi. Więc tutaj nie wiem, dlaczego tak się dzieje i to jest totalny kolejny rok, w którym w tygodniu, gdzie są targi w Poznaniu, bardzo dużo się dzieje, jest kompletny chaos i ja absolutnie nie jestem w stanie nad niczym zapanować i, i ja nie wiem po prostu, jak ja mam to wszystko ogarnąć, to wszystko zrobić i szczerze mówiąc, za każdym razem, jak już sobie planuję, kiedy pójdę na targi, w jakie dni, to mam straszny syndrom impostora, że jednak w sumie mogłabym wtedy pójść na trening i jednak trenować i ćwiczyć i się przygotować do tych zawodów, bo no nie chciałabym też, wiecie, tak jakby no pojechać bez żadnego treningu, bo też nie o to chodzi. Więc nie wiem, strasznie mam naprawdę mieszane uczucia do tych targów, ale mam nadzieję, że after all będzie fajnie i się zobaczymy i że jednak yy, nie będę miała aż takich złych odczuć później po tych targach, tylko że będę zadowolona i w przyszłym roku już będę miała bardziej pozytywne wspomnienia z P T K.
Ale zobaczymy.
No, słucham, co chcesz powiedzieć?
Sprawdzamy tradycyjnie papryczki, ale nie ma już papryczek, jest tylko teraz są serca.
Sprawdzamy.
I jest sweet, spicy, hot.
Muszę siebie dodać, żeby to było.
I są motywy pisane i to jest hot.
Ej, faktycznie. Hot. Ale ja myślę, że papryczki były bardziej wiarygodną skalą.
Sprawdźmy wilcze ślady. Spicy. Ja też myślę, bo teraz skąd ja mam wiedzieć, czy ja nie kupuję tutaj, wiecie, na darmo, <laughs> że tak powiem.
Na darmo.
Ej, to jest podobno dobre, Karo to czyta. Ale jest jako sweet.
A to jakieś zodiakarskie?
A my wiemy, że...
Eee, eee, nie. Boże święty. Ja nie wiem, my siebie, Joanna, tutaj kreujemy trochę na jakieś... Świetnie.
<laughs> Już jesteśmy porobione.
Świetnie. Ja muszę być w vlogu. Tak.
A ja wam pokażę jeszcze ostatnią książkę.
Pola, jakiego smuta polecasz?
Pokaż, mogę na mnie?
Czekajcie. Ja myślę, że tego.
O, o, to, to słuchajcie. Patrzcie to.
W rękach Boga.
W rękach Boga.
W rękach Boga.
Obrazicie się na mnie, jak pójdę w kolejkę. Ale pożądanie może przekreślić.
Neurochirurg, prawie jak... Pra...
A jaką ma ten skalę?
Skala... Hot! U, widzicie, ja dobrze wybieram. To jest jak...
Nie widzimy.
Widzicie już teraz. Ale to jak Lily Bloom wybrałam.
Przejęłyśmy
Neurochirurga. Ręce Boga.
Dobrze, idź w kolejkę i ten.
Nagrywam Idiota to totalnie moja ulubiona scena z duo braci Morganów i Lucjanem. Po prostu oni są jak jakieś atomówki, ale wersja męska. No, powiem wam, że pierwszy epilog totalnie hitnął i, i łezki popłynęły, ale muszę oddać to Lucy Score, że ona świetnie umie grać na moich emocjach i ja na tych książkach zawsze śmieję, zawsze płaczę i po prostu odczuwam całą gamę uczuć poprzez złość, radość, płacz, smutek i wszystko i po prostu ten tom totalnie dowiózł. Zostało mi jeszcze kilka stron ostatniego, drugiego epilogu. Ale guys, to jest naprawdę przesłodkie.
Joan?
A to teraz zdrówka.
Tutaj szybka ja z przeszłości po targach i już po zawodach jestem absolutnie martwa, ale było absolutnie cudownie i na targach, i na zawodach i super było się z Wami zobaczyć. Bardzo żałuję, że ja byłam tylko tak naprawdę króciutko na tych targach i dosłownie może jakieś trzy godziny łącznie spędziłam na hali targowej, więc strasznie krótko i nawet nie zdążyłam sobie kupić książek z Niezwykłego, które chciałam, bo po prostu kolejka była olbrzymia, a ja nie miałam czasu. I z racji tego, że nie będziemy nagrywały osobnego bookhaulu, bo nie mamy książek, które by Wam tutaj pokazać, bo Patty nie kupiła żadnej, Pola kupiła chyba dwie i nie mamy po prostu Wam tutaj co pokazać w tym book haulu. Ja kupiłam jedną książkę na P T K, trochę dostałam na urodziny i tak ogólnie, więc Wam już pokazuję, co tutaj mam, ale nie ma sensu nagrywać osobnego filmu, więc po prostu dorzucę Wam to do tego. Zaraz przed targami przyszła do mnie Bezsilna, czyli ostatnia premiera od wydawnictwa Uroboros i ja jestem jej ciekawa, bo ma bardzo dobre opinie i też już widziałam na Pinterestie w ogóle mi się pokazała jakaś jej grafika z Bezsilnej i ona jest bardzo ładnie wydana, więc będę ją zaczynała i niedługo czytała. Dostałam od Poli też The Naturals, Genialne Umysły i szczerze tyle osób ją czyta i ja już nawet też na nią tak patrzyłam i um, bardzo dziękuję Pola, będę ją czytała nawet teraz, szczerze mówiąc. Mam ochotę straszną na tą książkę i wezmę ją sobie do domu. Od Kini dostałam Happy Place. Bardzo dziękuję, bo chciałam tę książkę przeczytać i też Pola ją mega poleca i dała mi ją do T B R na dwa tysiące dwudziesty czwarty. Jedyną książką, którą kupiłam na targach, jest książka od Maxa Bukowicza, czyli Bliźniacze Płomienie. Jestem jej niezwykle ciekawa i uważam, że naprawdę Max mógł napisać dobrą książkę, bo ma wszystkie narzędzia potrzebne do tego i myślę, że to mnie bardzo pozytywnie zaskoczy. Jest ona od trzynastu lat i bardzo chciałam wesprzeć właśnie Maxa w ten sposób i kupić jego książkę, żeby ją przeczytać i też będę chciała ją czytać jakoś niedługo, żeby jeszcze Wam o niej opowiedzieć, póki jest taka ciepła i gorąca. Od Frysi Divergent Library dostałam Fable. Nie słyszałam o tej książce przedtem i gdzieś tam obiła mi się ta okładka o oczy, ale nie mam pojęcia, o czym jest, ale mam nadzieję, że mi się spodoba. Na evencie wydawnictwa Must Read wzięłam sobie Coś jakby magia i ich tegoroczną premierę, która jest o piekarni, bo w sumie ym, większość książek z Must Readu, które chciałam czytać, mam, a tę też chciałam czytać, ale w sumie jednak nie brałam jej do współpracy, bo wybrałam inne sobie tytuły, a tą chciałam czytać, więc w sumie cieszę się, że mogłam sobie wziąć. No i od Patrycji, naszej ukochanej, dostałam drugą część Lopif, czyli Pieśń o popiołach i mroku, bo ona uznała, że po prostu tej książki nie będzie czytała, a ja chciałam ją czytać, więc dała mi ją i będę ją czytała. Może nawet w jakimś filmiku z seriami, bo jestem jednak mimo wszystko dość ciekawa tego pierwszego tomu, tego, co się będzie działo po tym pierwszym tomie. Ten pierwszy tom oczywiście rzeczywiście po skończeniu trochę gdzieś tam coraz mniej, yy, coraz gorzej bym go oceniła, im więcej czasu minęło od tego, jak ja go przeczytałam, ale jak go czytałam, to rzeczywiście miałam bardzo dobry vibe i mi się podobał, więc tutaj też yy, cieszę się, że drugi tom jest u mnie i będę go czytała niedługo. A teraz już wracam do przeszłości.
Jest czwartek i ja wróciłam właśnie z lodowiska. Wczoraj przyjechałam do Poznania z powrotem i troszeczkę poczytałam. Byłam też na Dune, do drugiej części i mam teraz ogromną ochotę czytać Dune, ale po prostu no, mam trochę zaczętych książek i chcę je skończyć, a że trochę nie mam czasu i jakoś tak trudno mi się zebrać, żeby wrócić do tego świata, ale mam nadzieję, że ten film mnie zmotywuje do tego i w końcu przeczytam ten trzeci tom, bo on już dwa lata stoi i się na mnie patrzy. I ja się też troszeczkę uspokoiłam w kwestii startu w zawodach, bo jednak byłam teraz na treningach i na ślizgawkach i sobie sama jeździłam i ćwiczyłam, więc myślę, że będzie dobrze. Sobie poukładałam trochę ten program w głowie, bo trochę go pozapominałam i mam nadzieję, że w niedzielę nie będzie totalnej kompromitacji, a teraz latam jak kot z pęcherzem po domu i Poznaniu, bo przygotowywuję się na przyjazd dziewczyn i też właśnie dzisiaj przyjeżdża do mnie Pola i Kinia, więc muszę skończyć ogarniać mieszkanie i też pojechać na jakieś zakupy przed imprezą urodzinową i to jest wyzwanie. Także szybki update czytelniczy, możliwe, że pojawi się później jeszcze jeden, ale asekuracyjnie yy, może się nie pojawić i pokażę Wam T B R serii, które planuję czytać niedługo, więc możecie się gdzieś tam spodziewać na moim Instagramie albo tutaj na kanale. Ale skończyłam czytać serię Knock 'em Out, ostatni tom z tej serii, więc tym tomem skończyłam dwie serie w tym vlogu, czyli Villains i Knock 'em Out. Um, mój absolutnie ulubiony tom z tej serii, oceniam go najwyżej. Gdybym miała je uszeregować, to trzeci, drugi, pierwszy. Ten pierwszy mimo wszystko był moim zdaniem troszeczkę najsłabszy, ale ja z drugiej strony uwielbiam postać Naomi i jej relację z Wiley i chyba z tych um, postaci kobiecych ona jest moją ulubioną, chociaż ten też naprawdę dowiózł. I pomijając fakt, że ten wątek przyszłości i obiecany Enemies to Lovers fascynowało mnie od pierwszego tomu i nie mogłam się doczekać, aż w końcu go dostaniemy, to naprawdę spełnił wszystkie moje oczekiwania. Na epilogu poleciała mi łezka, co mogliście zobaczyć. I naprawdę, naprawdę świetnie się bawiłam. Uwielbiam te wszystkie postacie, te wszystkie powiązania, które tutaj są. Po prostu bracia Morgan i scena nagrywam. Jest absolutnie iconic. To jest po prostu absolutnie ikoniczne. Takim oni są momentami Golden Retriever duo, po prostu jak takie dwa szczeniaczki i jak próbują um, tak przemawiać do rozsądku Lucjanowi. Fenomenalne. Wątek z mamą Lucjana, no ale dobrze, powiedzmy, że później ona też trochę się nawróciła, ale strasznie irytowała mnie ta kobieta. Strasznie. Więc też fajnie, że tutaj mieliśmy taki healing process ym, obu naszych głównych postaci. Bardzo to lubię. W zasadzie w sumie w każdej z tych książek mamy taki healing process naszych postaci, takie mierzenie się z jakimiś traumami albo z przeszłością lub przyszłością i z jakimiś takimi nie do końca pozytywnymi um, aspektami w życiu. Więc to mi się tutaj bardzo podoba Lucy Score. Jestem ogromną fanką tego motywu kryminalnego. Naprawdę, to jak się tutaj wszystko wyjaśniło, świetne, fenomenalne po prostu. I bardzo mi się podoba, jak to naprawdę zamyka się taką klamrą.
Oceniam go na cztery i pół gwiazdki, cztery dwadzieścia pięć, jeszcze nie zdecydowałam, ale naprawdę bardzo Wam polecam, bo jest to książka, która ma siedemset stron i ja ją czytałam w cztery dni. Też mam wrażenie, że ten tom był najlepszy, bo on był tłumaczony przez inną osobę, bo on był tłumaczony przez panią Monikę Wiśniewską, a wydaje mi się, że te tomy były tłumaczone przez jakiegoś pana tłumacza. Nie jestem teraz pewna, one są na samym dole stosów, nie chce mi się ich wyciągać. Um, więc też miałam wrażenie, że to tłumaczenie było lepsze troszeczkę i spicy sceny w końcu były przetłumaczone dobrze, bo spicy sceny w pierwszym stronie tomie są absolutnie okropne i ja po prostu nie wiedziałam, czy się śmiać, czy płakać. Ale zaczęłam też czytać Zanim wystygnie kawa, trzeci tom, czyli Zanim wyblakną wspomnienia. Przeczytałam pierwsze opowiadanie z czterech i muszę Wam powiedzieć, że może uda mi się skończyć tą książkę, może nie, jeżeli tak, to przyjdę do Was jeszcze tutaj takim chamskim update'em e, wklejonym w środku tego, a jeżeli nie, no to trudno, ale powiem Wam, że póki co ja z Zanim wystygnie kawa mam taki problem, że ten pierwszy tom, on po pierwsze nie dorósł u mnie do tego hype'u, jaki jest wokół niego, po drugie miałam wrażenie, że gdzieś tam naprawdę zniszczy mnie na kawałeczki, że po prostu ja będę płakała jak bóbr. Rzeczywiście na jednym opowiadaniu popłakałam sobie, ale reszta z tych opowiadań miałam wrażenie, że to jest taki prosty smutek, że to są takie proste historie i taka prosta manipulacja uczuciami. Oczywiście to nie jest nic złego, ale nie do końca zostało to zrobione w taki sposób, żeby mnie gdzieś tam wzruszył i dotknął, więc czegoś mi tutaj brakowało. W drugim tomie miałam wrażenie, że dosłownie powielamy trochę ten pierwszy i tak samo mam w przypadku tego tomu i tutaj dosłownie myślę, że bohaterka z pierwszej historii jest bardzo podobna do bohaterki z pierwszego opowiadania pierwszego tomu. Co prawda jest to troszeczkę inna historia i z inną osobą na chce się zobaczyć, ale wydaje mi się, że no niestety tutaj trochę już jest taka kalka w przypadku tych kolejnych opowiadań i ja też czuję takie trochę znużenie. Z jednej strony powtarzamy w kółko te same zasady a propos przenoszenia się w czasie, ale z drugiej strony nie powtarzamy jednak wszystkich tych zasad, więc w sumie dlaczego nie powtarzamy tych wszystkich, skoro powtarzamy już pięć z, nie wiem, siedmiu, to dlaczego nie powtórzymy już wszystkich siedmiu? To jest trochę bez sensu. Moim zdaniem też takie ciągłe powtarzanie, bo te opowiadania bardzo wolno się rozwijają, czegoś mi tutaj brakuje, jakiegoś takiego może większego dynamizmu, może trochę takiego, tak, takiego większego przywiązania do tych pracowników kawiarni, do tych postaci, bo jednak one nam towarzyszą cały czas, a mam wrażenie, że są takie bardzo nijakie i po prostu trochę brakuje im charakteru, że dosłownie one mają jedną przypisaną cechę osobowości i to jest tyle. Dlatego też kawa mnie trochę nuży i ja nie wiem, czy ja będę czytała wszystkie książki w tej serii, bo wiem, że chyba na chwilę obecną jest pięć albo siedem i ta trzecia już dla mnie jest wyzwaniem, bo już mnie trochę męczy i to jedno opowiadanie czytałam jakieś trzy dni, a ono ma osiemdziesiąt stron. Mm, dlatego też y, postaram się ją skończyć, ale nie mam do niej absolutnie żadnych oczekiwań, bo szczerze mówiąc po prostu myślę, że to już jest taka kopia i z racji tego, że ten pierwszy tom odniósł dość sporą, y, dość spo, I z racji tego, że ten pierwszy tom odniósł dość spory sukces, to teraz to jest takie po prostu powielanie trochę tego i naprawdę takie bardzo proste granie na emocjach. Nie mówię, że wszystkie te opowiadania są złe, bo niektóre mają naprawdę bardzo fajne przemyślenia i momenty, ale większość tych opowiadań moim zdaniem jest po prostu średnia. A teraz Wam pokażę, jakiej serii na pewno możecie się spodziewać u mnie w najbliższym, absolutnie najbliższym czasie. Pierwsza z nich to są Wrota Piekieł. Teraz aktualnie nie czytam żadnej grubej książki, więc chciałabym ją zacząć, bo już sobie przypomniałam wszystko, co się działo w dziewiątym do- domie i bardzo bym chciała ją przeczytać, tym bardziej, że ona y, troszeczkę czeka na mnie, ale też jest dość gruba, bo ona ma jakieś ym, pięćset stron. Dziewiąty dom był trochę creepy, był trochę creepy i nie będę Was kłamać, więc w sumie może wezmę ją do rodziców, jak będę jechała po targach, jako jedyną książkę, którą będę, będę czytać. Dzieci Diuny, bo po wczorajszym seansie absolutnie czuję potrzebę wrócenia do tego świata. I ja z jakiegoś powodu nie mogłam się do tego zabrać. Kolejna książka, która ma po prostu pięćset pięćdziesiąt stron. Um, ale Dune naprawdę mi się przyjemnie czytało i myślę, że sobie może po prostu nawet ją zostawię na stoliczku i zacznę, jak tylko będę miała pięć minut. E, jeżeli dziewczyny mi pozwolą, Legenda, bo bardzo bym chciała skończyć Caraval i też jestem ciekawa, jak wypadnie um, łączona perspektywa Telli i Scarlett, bo mam wrażenie, że w przypadku i Caravalu, i Legendy każda z tych sióstr przedstawiała tą drugą jak w takim trochę krzywym zwierciadle, bo w pierwszym tomie absolutnie nie znosiłam Telli. W drugim tomie byłam w stanie zrozumieć jej zachowanie, ale miałam wrażenie, że właśnie Scarlett jest trochę irytująca. Dlatego jestem ciekawa, jak to wypadnie, kiedy będziemy mieli łączoną perspektywę i bardzo też bym chciała przeczytać w końcu Baśń o złamanym sercu. No i nasze zerwane więzi, bo nasze puste przysięgi po prostu left me speechless i po prostu gasp. Um, więc ja chcę bardzo poznać kontynuację tej serii. Trochę żałuję, że nie skończyłam jej od razu, jak tylko do mnie przyszła, więc ona już tutaj sobie czeka y, z drugi tydzień, ale będę ją czytała w jak najbliższym czasie, bo jestem naprawdę bardzo zaintrygowana po tamtym zakończeniu i tym bardziej, że jak i ja łapię inspirację dworami, łapię tutaj te wszystkie powiązania, chociaż dla mnie to są dwory, ale lepsze i naprawdę mm, bardzo mi się podoba. Bardzo mi się podoba, tym bardziej, że niestety słyszałam, że ten tom jest trochę słabszy, ale mam nadzieję, że mnie nie rozczaruje i będzie super, bo naprawdę jak ja już przebrnęłam przez jakieś pierwsze pięćdziesiąt stron, to na początku trudno było mi się wkręcić w tą historię, ale jak przebrnęłam przez te pierwsze pięćdziesiąt stron, to ja już przeczytałam tą książkę prawie że na raz i nie mogłam się od niej oderwać i naprawdę ym, mam nadzieję, że ten drugi tom też mi się tak spodoba i widzimy się. Dajcie mi znać w komentarzach, jakie serie książkowe Wy teraz czytacie i widzimy się już niedługo na naszym kanale. Do zobaczenia.
Look to the right, nothing can stop me in the night, like I am leaving all the bad.